To maleństwo to jest Mini Mustang od firmy VOLANTEX R C, czyli zdalnie sterowany samolot z wbudowanym żyroskopem.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Maluch ma czterdzieści centymetrów rozpiętości, zasilany jest pakietem jeden S i co najfajniejsze, ma wszystkie stery ruchome. Mamy lotki, mamy ster wysokości, a nawet i kierunek. O, jak ładnie tańczy ogonkiem. <laughs> Zdejmowane kółeczka, więc jeżeli chcemy, możemy go odelżyć. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Jest niesamowicie wytrzymały, niesamowicie prosty w pilotażu, a wbudowany żyroskop naprawdę robi genialną robotę. Nie ma znaczenia, czy jesteśmy początkującym pilotem, czy jesteśmy już doświadczoną osobą. Biorąc takiego malucha do ręki, po prostu go rzucamy, lecimy i mamy z tego nieziemską frajdę.
Highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all.
O Jezu.
O!
Z wiatrem zgłaszam.
Się wywaliłem.
Jak się latało?
Że
Dobra, no.
Zajebiście się
jestem F M.
Lekko gazem, lekko gazem.
lata.
Prosto?
I teraz ściągaj i go podciągaj.
Naprawdę łatwo. Jest fajnie.
Pierwszy raz latałeś, nie?
No.
Teraz go zawiszy.
Iją. Pyk transwers. O, jak fajnie.
Ale ty masz młody, ciężkiego tego Amadeusza.
Patrz, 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 patrz. O kurde. Jeszcze raz.
Dawaj nożyce.
Jak się robi nożyce?
No lot, lot życowy, że trzymasz go i żyletką, no wiesz.
Nożem? Nożem? A, nie, nie widzę. Nie ma tyle kierunku.
<laughs> Nie ma tyle kierunku.
O, chociaż takim ślizgiem schodzi.
System, jaki producent tu zastosował do mocowania śmigła, tak zwany prop saver, zapobiega uszkodzeniu śmigła i po prostu w razie kraksy ono odpada. Jedyne, co musimy zrobić, to ponownie je wkliknąć. I to jest wszystko. Więc samolot dzięki temu jest praktycznie niezniszczalny. Jest wykonany z E P P, dodatkowo ma wiele wstawek, prawdopodobnie karbonowych. E, ciężko określić, bo jest to pomalowane. W zestawie, tak jak już wcześniej można było zobaczyć, mamy komplety śmigieł, mamy kółeczka, mamy trzy baterie w zależności od wersji, no i mamy aparaturę. Dzięki wbudowanemu systemu stabilizacji samolot jest nieziemsko prosty, jeśli chodzi o pilotaż. I tutaj nie będzie mieć problemu osoba początkująca i nie będzie mieć problemu osoba, która już ma doświadczenie w takich samolotach. Pomimo tego, że jest naprawdę niewielkich rozmiarów, radzi sobie genialnie z wiatrem, jest całkiem żwawy, więc tutaj mam straszny dylemat, czy można go polecić osobom początkującym, bo pomimo tego, że jest bardzo prosty w pilotażu, jest mega intuicyjny, to jest dosyć szybki, jest dosyć zrywny, jest dosyć narwany i niejednokrotnie bardzo agresywny podczas lotu. On bardzo często po prostu robi to bardzo agresywnie. Na pewno dla osób, które nigdy nie miały styczności wcześniej z samolotami, minusem będzie jego rozmiar. W tym przypadku, gdy on jest srebrny, bardzo łatwo jest go zgubić na niebie, zleje się nam z chmurami, no i możemy stracić troszeczkę orientację. Producent nas informuje, że mamy coś takiego jak U-turn, czyli on powinien zrobić zwrot o dziewięćdziesiąt stopni w momencie, kiedy naciśniemy przycisk, co jednak nie działa. Próbowałem to klikać, próbowałem przełączać, próbowałem aktywować, w żaden sposób mi się nie udało tego uruchomić. Może coś źle robię, może to wcale nie jest takie kolorowe, jakby to producent podawał. Nie wiem, nie udało mi się, nie próbowałem więcej. Przechodząc do aparatury, za wiele na niej się nie dzieje. Klasycznie, gimbale do sterowania. Mamy trymy, możemy sobie wytrymować samolot, jeśli nam będzie uciekał w którąś ze stron. Mamy tryby Beginner, Mid i Expert. Na beginnerze samolot jest bardzo delikatny, nie skręca aż tak mocno. Na trybie Mid jest agresywniejszy, ale jednocześnie nam żyroskop ciągle działa. I na ekspercie jesteśmy w stanie wyłączyć całkowicie jakiekolwiek wspomaganie od elektroniki. Wtedy już lata się dosyć ciężko, ale nie jest to niemożliwe. Jednocześnie pozwala nam wtedy na dużo więcej wariactwa.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise.
Tu mamy przycisk wielofunkcyjny, dzięki któremu jesteśmy w stanie wykonywać takie akrobacje jak beczka czy pętla oraz funkcję Autolaunch, dzięki której samolot jest sam w stanie nam wystartować. W zestawie Plug and Play producent dorzuca taką prostą ładowareczkę na U S B oraz w zależności od wersji mamy od jednej do trzech takich baterii. Takie baterie są bardzo łatwo dostępne w internecie, można sobie je dokupić, więc tutaj nie będzie najmniejszego problemu, nawet jeśli nam się zniszczą, zawsze gdzieś je znajdziemy. Na jednym takim pakiecie jesteśmy w stanie polatać około pięciu do dwunastu minut, w zależności wiadomo od warunków atmosferycznych, od naszego stylu lotu. Jeśli będzie bardziej wiało albo my będziemy dawać bardziej w palnik, no to ten czas się nam skróci. Jeśli będziemy jednak chcieli sobie troszeczkę bardziej poszybować, e, czy pośmigać gdzieś delikatnie koło nogi, no to ten czas oczywiście będzie odpowiednio dłuższy. A włączmy go sobie. Pokażemy, jak działa system stabilizacji. Najpierw aparatura. O, pikło. Żyje! Ożył. Bateryjkę wciskamy sobie do środka. Nie jest to takie proste, bo jest bardzo mało miejsca w środku. Jest. W tym momencie samolot jest gotowy do lotu. Możemy sobie uruchomić silnik.
I tak jak wcześniej wspomniałem, o, na lotkach bardzo ładnie widać, jak samolot stara się wywalczyć swoją pozycję i się ustabilizować do lotu. Tak samo ster kierunku oraz ster wysokości pracują, żeby pomóc nam utrzymać samolot w linii prostej. Ciężko coś więcej powiedzieć o tym samolocie, bo on po prostu robi to, co ma robić. On bardzo przyjemnie lata, jest jednocześnie prosty w pilotażu, ale pozwala nam na różne dzikie manewry w powietrzu. Śmiało mogę powiedzieć, że jest niemalże niezniszczalny przez to, jak został wykonany, przez to, że on sam w sobie waży tyle co nic. On jak uderzy w ziemię, on się po prostu odbija. Odpada śmigiełko, zakładamy śmigiełko, lecimy dalej. Warto wspomnieć, że są ogólnie dwie wersje. To jest wersja V dwa, która z nieoficjalnych źródeł, bo nigdzie tego nie mogłem znaleźć, różni się po pierwsze kanopką, która jest w tym przypadku przeźroczysta i mamy tutaj pilota. I druga kwestia, jest podobno usprawniona elektronika odpowiedzialna za stabilizację. Ta stabilizacja podobno do tej wersji działa lepiej. Jeśli szukamy już tego modelu, warto skupić się na tej wersji drugiej. Skoro zostało to poprawione, szkoda tego nie wykorzystać yy, i jednocześnie szkoda się nadziać na, na starszy egzemplarz, skoro w bardzo podobnej cenie, o ile nawet nie takiej samej, jesteśmy w stanie mieć wersję drugą. Czy poleciłbym go osobie bardziej doświadczonej? Tak, zdecydowanie tak. Najlepsza zabawa jest w momencie, kiedy uruchomimy ze znajomymi przykładowo siedem takich samolotów i robimy wojnę. Mamy drugą wojnę światową nad głową. Jak się komuś coś stanie, jak wpadniemy w siebie, to jest jak z takim pluszakiem. Spada na ziemię, podnosimy, rzucamy i lecimy dalej. Jak uderzymy czymś takim kogoś, jak uderzenie komara. Albo muchy, no dobra, mucha będzie większa. Jak uderzenie muchy. Jeśli komuś nie podoba się Mustang, nie ma najmniejszego problemu. Jest jeszcze wersja niebieska, jest tak samo Korsarz, jest tak samo Spitfire, więc myślę, że każda <laughs> osoba znajdzie coś dla siebie. Dla przykładu, o, tu mamy Spitfire'a, jest niemalże identyczny. Spitfire jest ciutkę mniejszy. Myślę, że nie ma co przedłużać. Link do Mustanga jest w opisie na dole. Jeśli ktoś chce skorzystać, zapraszam śmiało, ja z tego i tak nic nie mam. Ale wiem przynajmniej, że aukcja jest sprawdzona. Tyle ode mnie. Do następnego. Dzięki, cześć!
Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life.